Sejma.
Mam nadzieję, że jest dawno.
Widzowie, powróciłem po... Chwilę. Ile to było?
7 miesięcy.
7 miesięcy. Tak. Widzowie, mam dla was wielką zmianę, ale możliwe, że będę odcinki robił tak naprawdę co tydzień tak naprawdę. Bo już mam trochę więcej czasu na robienie ich, więc abadzibi. Ja w ogóle teraz robię cięcie, żeby to nie potrwało za długo, bo już prawie minuta trwa, więc adios amigos.
No.
Dobra, jest start, ale...
Kurde. Poczekaj, aż będzie 6 osób.
No, dobra. Cięcie znowu.
No czemu ludzie wychodzą? No. Dobra, widzowie, jestem po cięciu.
Tak.
I teraz zaczynamy. No.
Jest tylko 5 osób.
Jest jeden impostor wśród nas.
Więc... A nie było dwóch?
Był, ustawiałem tak, ale z jakiegoś powodu jest jeden. Możliwe, że za mało graczy, żeby było dwóch.
O. Gugu gaga.
Da, są jakieś taski?
No ja też... Jaka dawno to nie grałem, kurna.
Dobra, widzę taska jednego.
Dobra, w reaktorze jest.
Widzę tutaj już. Co to jest? Nie wiem, o co chodzi.
Kurna. Kurna.
Dobra, tutaj jest jeden task. Da, w elektryku.
No kurna.
U elektryka są dwa.
Nie potrafię liczyć.
U elektryka mam dwa taski.
No.
Tylko żeby nikt tu nie wyszedł, nie przyszedł nagle.
7, 8, 9, 10.
Bo jeśli ktoś mi tu przyjdzie i mnie zabije, to będzie źle.
Tak, potwierdzam.
O siema, widziałem cię.
Siema.
Widziałem cię.
Dobra, w elektrykalu jest.
Raport!
Co?
Martwe ciało!
O!
Ktoś zabił.
Ojdź.
Dobra, kto to jest? Why me? Czemu zielony? Czemu ja?
No. Widzę, jakby coś to ten gość Bumpalie to jest Domino, bo gramy razem właśnie.
Tak.
Gugu gaga.
Bardzo. Kim Jest hardcore.
Co?
Oliwka impostor. Jesteś imposterem?
Nie.
Ty oszuście! Da. Przewiduję, że... Coś czuję, że czerwony może być impostorem.
No.
Dlatego, że on... Widziałem, że to on stał przy ciele. Znaczy, widziałem, nikogo nie było przy ciele. Widziałem, że... Znaczy, gdy biegłem do tego taska, jakoś chyba usłyszałem ten dźwięk zabijania, a jedyna osoba, która była przy ciele, to biały, więc na niego głosuję.
No.
To była jedyna osoba przy ciele, jaką widziałem. Tak cichutkie zabicie słyszałem z daleka, więc...
Szkoda, że gram na telefonie.
No. Why? Umrzesz.
<laughs> Haha! Widziałem. Brach.
No i nadal mamy jednego. Twój zwierzak nie żyje! O nie.
Nie, mój zwierzak.
Twój... Ja się trochę boję tu teraz chodzić, bo kogokolwiek spotkam, mogę już to przegrać. Ej, ale... Ej, bo w sumie dla impostora to już jest easy win. Kto kogokolwiek zabije i ma już wina.
Dosłownie.
Tylko, że no. Coś mi się wydaje.
Co jest?
Chyba czerwony jest impostorem.
O, fajnie, że można robić taski jako duch.
Ja się skanuję w medbayu, czyli nie mogę być impostorem. Skanowanko, skanowanko.
Dobra, to już wiem, że nie jesteś.
No. A, wszystkie taski wykonałem.
O, teraz tu.
Chyba. Wykonałem wszystkie swoje taski.
O, fajnie. A, biały!
Wiedziałem! Wiedziałem! Dlatego na niego głosowałem. Tak coś przeczuwałem, że... Da, play again. Da, gramy jeszcze raz.
No. Mam duży ping.
No to zaczeka kolejne cięcie. O. Ósma osoba. No, nie wychodźcie, no.
Ktoś napisał I'm a bot.
No czemu nie ma... O, dobra, 9 osób. Wystarczy tyle. Dobra.
Nareszcie.
Dobra, kolejne cięcie skończone. Jest tym razem 9 osób i 2 impostorów.
Wow!
Dlatego, że no wcześniej tak ustawiłem. Dobra, gdzie mam taski?
No ja też. Uuu, w weapons mam taski.
Navigation.
No. W ogóle, wiecie, jak impostora wziąć? Bo impostor nie może robić taski. To jak impostor próbuje robić tego taska, co teraz ja robię, to widzicie jakby ten kanon, co o, gdzieś... Patrzcie, widzicie? Gdzieś tu, o, ten kanon, to on będzie strzelał, jeśli jakiś crewmate robi tego taska, ale jeśli impostor stoi przy tym, to nie będzie strzelał.
A bo też w Medbayu można sprawdzić.
No, w Medbayu.
Znaczy to był Medbay?
Ja mam jednego taska w Electrical.
No. Nie ma.
I to jest oczywiście ten jeden task.
Tak, to się nazywało Medbay, tak?
Dobra, teraz mam taska w Communications.
Tak, Medbay. Medbay jest. O nie! Mój najbardziej znienawidzony task, gdzie trzeba przeciągać kartę.
O nie! Zabił mnie.
O!
Biały, biały, biały! Znowu biały.
White. O, on teraz na mnie zrzuca winę. No chyba nie.
Aha.
Czy oni serio na mnie zaczną głosować?
Wiesz co, jeśli on znowu wygra jako impostor, to jeśli jeden z nas będzie impostorem, to targetujemy tego gościa.
Chyba że go nie spotkamy już. Mam nadzieję, że ludzie na niego zaczną głosować.
No.
Czemu on?
Chwila. How tell green you have proof? Ja mówię mu. Aha, chyba cię wywołtują. No chyba.
No oczywiście!
Nienawidzę tego gównianego gówna.
To w sumie logiczne nawet, nie, to nawet logiczne, że to był on, dlatego że on bardzo szybko zwołtował. To on to zwołtował, on dosłownie to zwołtował kilka sekund. On dosłownie to zrobił w kilka sekund po tym, jak umarłeś. Więc to było nawet. Dobra, czas porobić taski. To, to. O ja. To, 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 to.
Hound.
To, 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 to. To, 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 to. To, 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 to.
Ej, jeszcze niebieski jest impostorem.
To, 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 to. A ja już skończyłem taski.
A.
Security. Security alert, security alert. Wow, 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 wow. Emergency med team.
Proszę, zagłosuj się na białego.
Albo na niebieski. Znaczy, błagam byle na białego, bo... Błagam na białego.
No.
Switcha.
White and blue!
Tak!
I love it!
Błagam, Ilovet, wykieruj to. I pozbądź się ich dwóch. Black to w ogóle... Gość mówi o nie, czarnym, a czarny w ogóle się nie udziela. A co jeśli czarny jest mordercą, dlatego że jest czarny?
<laughs>
Dobra, to było rasistowskie.
Mhm. Proszę. Tak!
Błagam, powiedzcie, że to był impostor.
To był. Przewidziałem przyszłość.
Tak! Haha.
O nie. Mam kartę. Kartę.
A, taska z kartą.
<laughs> Za pierwszym razem.
Aha, zazdroszczę. Ja kiedyś to się z 5 minut męczyłem z tym taskiem.
No.
Siedziałem i po prostu się z tym męczyłem. Nie? Tu. O, tu ktoś. O, siema. Nie.
Siema.
Chciałem do ciebie.
Skończyłem już wszystkie taski.
O, znowu ktoś zdechł. Ja też już skończyłem. Błagam, powiedz. A, znowu biały.
Tak!
Głosujcie na czarnego. <laughs> Głosowanie na prezydenta. Głosujcie na czarnego.
No. <laughs>
Red is... Ale czerwony wie, że to jest white.
No.
Nie musisz mu mówić, bo on nawet nie zauważy tego.
No.
No. W sumie tak możemy siedzieć.
Mhm.
Szkoda, że jako duch nie można głosować.
Nie.
Tak!
Tak!
Udało się! To na pewno jest impostor, ale jeśli to nie jest impostor, to to będzie bardzo dziwne.
To jest impostor.
No. Jej! Gramy jeszcze raz?
Mhm.
Okej, play again. Raz.
Jupi.
Dobra, udało się. Wygraliśmy, ale White znowu się tu pojawił. Ale jakim cudem on był dwa razy z rzędu impostorem?
Nie mam żadnego pojęcia.
My spróbujmy zebrać 10 osób.
Mhm.
Zaraz może się pojawią.
To ja robię cięcie.
A, no. Okej.
Mu ha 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 ha.
Dobra, wracamy po cięciu.
To cięcie trwało
Kilka sekund.
dosłownie.
Dwóch impostorów jest wśród nas.
Wow.
A tutaj już jest pierwszy task.
Dobra, jakie mam taski? Mam oczywiście jedno w elektryku, więc pójdę to zrobić.
Zrzut liść.
U, to są te kabelki. No to zrobię to.
Ej, zablokowałem się.
A ja mam... Czemu to jest item taki z takiej gry Henry Stickman?
Ktoś zasabotażował ten.
Electrical.
To ja idę.
Elektryk.
Nie wiem, jakie mam taski jeszcze więcej.
Kabelki. Kabelki to jest jeden chyba z...
Mam coś w communication.
Kabelki to jest chyba jeden z najbardziej znanych tasków.
O nie, to jest communication, czyli muszę coś załadować. Coś. Dobra.
Najgorsze są te taski z noszeniem paliwa z jednego końca statku na drugi.
No.
One mega długo trwają. Na szczęście ja chyba nie mam takiego. A, tu jest task.
Dobra, zrobiłem task. Czemu wszystkie drzwi się zamknęły?
Teleportacja. Da, kolejne kabelki.
Mam coś w medbayu? Nie.
Gdzie ja mam? A, w adminie. W adminie. O, ktoś umarł.
Ha? O, no.
Nie wiem, na kogo głosować. Kto? Kuch L Hasn, czyli ten gość w czapce kucharskiej niby jest impostorem.
Mhm. Kto to jest impostorem?
Możliwe, że... Okej, pink.
Pink safe.
Okej, pink niby jest dobre. Ten kucharz trochę mam na nim podejrzenia.
Ja też.
Bo coś wszyscy mówią o nim, że to on.
No.
Okej, głosuję na tego. Nie, na kucharza.
No, ja też.
Jeśli okaże się, że znowu biały jest impostorem.
Jakby był impostorem, to to było naprawdę już dziwne.
3 razy z rzędu.
No. Znaczy, nadal jest możliwość. Możliwe, że jest mi impostorem. <laughs>
Czemu biały chciał popełnić samobójstwo?
Czemu biały myślał, że on jest Elsznowy?
A. Kucharz nie jest impostorem.
Dosłownie.
No to trochę błąd popełniliśmy.
A! O nie. Lecę.
O, ktoś wyszedł.
Ten gość, co był przed chwilą wywołtowany.
Teraz idę do reaktora.
No fajnie, ja teraz idę do... Coś tutaj zrobić.
A. Dobra. I właśnie wykonałem wszystkie taski. To w sumie będę siedział na kamerach.
O, fajnie.
Security alert, security alert.
Pam, param, param, pam, pam. Ej, ty.
Hmm?
Ej.
Co? Siema.
Siema. No kurna.
Mam nadzieję, mam... O ty gnoju. Ty kłamco walony.
<laughs>
Haha.
No w sumie to... Czemu ja miałem nadal cooldown, kurna? Mogłem zaczekać w tym wencie.
Karma, karma. Karma wraca. Muszę podłączyć telefon. Nom, nom. No długo jeszcze wywalcie się Oliwkę.
<laughs> Ja zawsze przegrywam.
Zabijcie go, on jest impostorem. Ej, ale w sumie, zaraz, ale jest jeszcze jeden impostor.
No.
No bo przecież jest dwóch.
Nie powiem. Nie no, ja nie mam szans. Nie, ja nie mam szans.
Popełniasz samobójstwo?
No.
A myślałem, że zagłosowałeś na samego siebie.
Kurna. Ajdź. Zagramy jeszcze jedną rundę. Tak żeby po prostu... Tak jakby, żeby nie aż tak długi odcinek zrobić, żeby... No bo po prostu powracamy do nagrywania, bo nie nagraliśmy przez naprawdę bardzo długi czas, więc to... Najpierw ten... Tak jakby zróbmy, że... Zróbmy taką jakby rozgrzewkę.
No.
Taką YouTube'ową. Nie taki, aż taki niedługi odcinek, więc... Zróbmy jeszcze jedną rundę i to tyle.
No, aż taki niedługi.
Czemu ja byłem impostorem w ogóle? Ja już nie wiem, jak w tą grę gra. Czemu ta gra mnie wybrała?
Widziałem, ktoś wchodził do wentu, tylko nie jestem pewny, kto to był.
To jest chyba szary.
Szary?
No, chyba tak. Zaraz, ale ty w sumie wiesz, kim jest impostor.
Nie powiem.
A czemu? I tak jestem martwy.
Martwy jesteś?
No przecież mnie zabiłeś.
A, no to mogę powiedzieć. Czerwony.
A.
Nie, tak, czerwony. O, patrz.
<laughs> Co? Różowy, ty jesteś ślepy czy co? <laughs> Dosłownie on zdechł na jego oczach. Biały zdech na jego oczach. Różowy jest ślepy czy co? Halo, idzie tu ktoś, no. No halo. Okej. Impostorzy pewnie wygrają, dlatego że wszyscy uważają różowego za tak niewinnego, że nikt na niego nie głosuje.
Dosłownie.
Halo. Tutaj martwe ciało leży. O, ktoś idzie. Idzie ktoś? A jednak nie. Różowy idzie. Znaczy czerwony. Nawet nie zareportował. O, ktoś zreportował.
To nam nie jest ciało to, co czerwony zabił.
Trzy osoby zostały. I już jeden impostor. To głosowanie zależy od wygranej albo przegranej.
No.
Czemu jako duch nie można głosować? To nie fair. Oni głosują na pewnie szarego.
Mhm.
No i impostorzy wygrają.
Mhm.
Ta, to gramy jeszcze raz?
No.
Da, ostatnia runda. Play again.
Mam 1000 fasolek.
No. Dobra, no to robimy kolejne cięcie.
No.
Trwało kilka sekund. Okej.
Dobra, jestem crewmate'em.
No.
I muszę robić taski. Oczywiście.
A czemu ty to zdradzasz?
<laughs>
Ja pierdzie.
Dobra, jakie mam taski? Mam taski w Czemu? Ej, wiesz co? Czy czuję, że prawie wszyscy mają taski w elektryku?
Mam jakieś taski w elektryku w ogóle? Tak, mam elektryku.
No, nie no! Biały mnie zabił!
No, jak zwykle.
Tak, biały. Powiedz I saw w hite kill dark green.
Kilka. Co napisałem? No i czemu oni na mnie zrzucają?
Czemu brązowy mówi, że niby...
Mi się wydaje, że brązowy współpracuje z białym.
Dosłownie.
Możliwe, że oboje są impostorami. Prawdopodobnie brązowy też jest impostorem.
Nie. Dobra, nie, nie, dobra. Nie, dobra, ja mam dość, nie. Kończę film. Nie, to. Nie, po prostu ja chyba zaraz gugu gaga.
Biały wal się.
Biały, ty skurwieniu, ty podludzki kurwa śmieciu. 2000 lat ludzkiej ewolucji stworzyło taką łysą pap.